No i się okazuje, że zaraz po wejściu jest koleś, który od razu się ciebie pyta, czy masz telefon. I patrzy się na ciebie takim wzrokiem, jak policja izraelska pytając o paszport. No to, moi drodzy, jaka sytuacja, bo ostatnie ujęcie to mieliście, jak ja stałem, czy no mniej więcej stałem, zwiedzałem ten kościół Szarbela. Przy okazji zdążyłem się dowiedzieć, że to jest gość, do którego jak ludzie się modlą, a ich wysłucha, no to ich uzdrawia. I zostawia tutaj na ramieniu jakby odcisk swojej ręki na tych ludziach, których uzdrowił. To jest jedna ciekawostka. Druga ciekawostka jest taka, że facet dopóki nie był kanonizowany, to jego ciało przez ponad 100 lat się nie rozkładało. Moment. I następna ciekawa rzecz, bo jak widzieliście, <clears throat> był za mną śnieg. Bo byłem gdzieś tam, jak są góry. No i co? No i podjechaliśmy tam sobie tym car serwisem za 10 tysięcy. Czyli po 5 tysięcy na łba i tym razem no nie trafiliśmy na oszusta, po prostu nas wziął i zawiózł. No ale dobra, wziął, zawiózł. Zwiedziliśmy kościół, jak wrócić, bo tam busy nie jeżdżą. No więc wpadliśmy na pomysł, że łapiemy stopa. No więc zaczęliśmy łapać stopa. Mi oczywiście buty przemokły z powrotem, bo ja wiecie, no w adidaskach pojechałem, tak? Bo te buty, które miałem ostatnio, co wam w Petrze pokazywałem, się wzięły, rozpadły w końcu. No po 6 latach i tylu, tylu przebytych kilometrach miały prawo. Więc pojechałem w adidaskach, a nie tam w żadnych trekkingach. Zresztą Liban, miało być ciepło, Cypr, to tak samo. Nikt nie powiedział, że spadnie, tego się ostatnio dowiedziałem, największa ulewa od 2015 roku była na Cyprze, 98,1 mm na metr. Także wiecie, no, 10 centymetrów wody na każdy metr kwadratowy swoje robi. Wody po kostki. No i stoimy jak te dwie sieroty, łapiemy stopa, nikt nas nie chce zabrać. Aż w końcu zatrzymuje się jeep. No i takie małżeństwo. Facet z Libanu, babeczka z Rosji. A on miał, nie wiem, około 50, ona no po 40 to chyba była, nie?
Myślę, że nie musiała być.
Albo może nawet przed 40. No i nas przygarnęli.
Ja jej poznałem wcześniej.
Tak, tylko trzeba tutaj zwrócić uwagę na to, że Marcin wcześniej, właściwie ona zagadała do Marcina, bo go stwierdziła, że nie wygląda jak Czeczen, tylko jak Słowianin. No i coś tam chwilę pogadali.
No i później my stanęliśmy łapać stopa, a oni siedzą w tym samochodzie. Siedzą, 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 w końcu do nas wyszli, czy się z nimi nie zabierzemy. My mówimy, że do Byblos. No to okej, no to jedźcie. I jeszcze, słuchajcie, nie dość, że sobie z nimi pogadaliśmy, to jeszcze nam dali po pączku z maka, po donacie. Także w ogóle no bajka. Rewelacja. Więc znowu jesteśmy w Byblos. No i co? I plan jest taki, żeby dostać się teraz do Jeita Grotto. A o Jeita Grotto to wam opowiem, jak tam już będziemy. Niemniej no zabytek klasy zerowej. Z tego co pamiętam, właśnie też wpisany na listę UNESCO. Zobaczymy, jak tam będzie. Wiem, że będzie drogie wejście. Opa. Skoczyć musiałem. Że będzie drogie wejście. Ale może być jeszcze droższe, bo informację, którą w necie znalazłem, to znalazłem sprzed... Ty, a to nie jest może któryś z naszych busów?
Ogarnąć tą mapę.
Co ja się zapytam. Jeita Grotto. Jest? To Jeita Grotto. How much? How much? $1. In Lebanon is... Nie?
No.
Jedzie, tak, jedzie do Jeita Grotto.
Pojedzie minuty.
Okej.
Ale to jest po drodze.
No to znowu jesteśmy w busiku. Opa, zapomniałem, że mam plecak. Nie, dobra, nie zapomniałem. No to widzicie, tak to wygląda, że łapią ludzi z ulicy. Widzą, że ktoś stoi, że się zastanawia. No właśnie, czemu ja sobie wcześniej tego tak nie oparłem? Mam dwie ręce wolne, także jedziemy do Jeita Grotto. No i co? I zobaczymy, że tak będzie. Teraz gość powiedział, że za 1500. Zobaczymy. Że w busach nas jeszcze ani razu, słuchajcie, nie oszukali, więc może nie oszukują. No dobra. Nie wiem tylko, czy on nas zawiezie bezpośrednio, czy pośrednio, bo ostatnio jak na przykład jechaliśmy do Tyru, no to też było tak, że Tyr, Tyr, nie? A później się okazało, że przesiadki w jedną i w drugą stronę. Tak, cały czas próbuję się nauczyć, że kamerę mam tu, a nie tak jak miałem wcześniej tutaj wyżej. A przez to jeszcze się wtedy patrzę na siebie, więc w ogóle bez sensu. No ale wiecie, trudno jest myśleć o tym, co się mówi, obserwować całe otoczenie dookoła i pilnować jeszcze kamery, nie? Kto próbował, ten wie.
Także tak, moi drodzy, no widzimy się albo jeszcze gdzieś po drodze, albo już Jeita Grotto. Na razie. Moi drodzy, to dotarliśmy do Jeita Grotto. Znaczy jeszcze jesteśmy na parkingu. Samochodem, który miał przynajmniej, wydaje mi się, 2 razy więcej lat niż ja. Strumyk. O tak. Jesteśmy w jakiejś dolinie. Całkiem fajnie to wygląda. Poza tym, że znowu jest mokro. A jak wiecie, ja ostatnio z wodą się nie lubię. Zwłaszcza moje buty się z nią nie lubią. No i co, idziemy, liczymy na to, że uda nam się wejść. Jeszcze. Bo jest 16 w punkt. No i jak sobie przejdziemy, no to opowiem wam co i jak. Co to, skąd to, co tu można zobaczyć. I mam nadzieję, że uda mi się zrobić, bo to był mój plan na Liban, że uda mi się tutaj łódką popływać pod skałami. Bo podobno można. Także pożyjemy, zobaczymy. No i co, i wchodzimy. Także tak, moi drodzy. Tylko, moi drodzy, to, że się zwiedza łodzią, się zgadza. Są dwie trasy. Jedna łodzią, cała taka jakby podziemna. Znaczy jedna i druga jest podziemna w zasadzie. Natomiast jedna jest taka, że jest się w łodzi i po prostu płynie się łódką i się zwiedza. Druga to jest taka, że częściowo się spaceruje, częściowo gondola. My w tej chwili jesteśmy w gondoli. Dlaczego? Bo oczywiście zawsze coś się musi stać. A co się stało? Stało się to, że jest pod ziemią za wysoki poziom wody. No i ta opcja jest wyłączona. Oczywiście zcharge'owali nas mniej za bilety, bo zapłaciliśmy 11 600 coś. 600 250, 11 600 250. Zamiast standardowych chyba tam 18 ona powiedziała. No plusy dodatnie, plusy ujemne, no ale chciałem to zobaczyć, jak to wygląda, te skałki. Jak się płynie. Także cóż, za chwilę przełączę kamerę, jak ruszymy, to wam pokażę, jak to wygląda i trochę poopowiadam. To mam dla was dobrą i złą wiadomość. Zacznijmy od złej. Zła jest taka, że niczego nie nagrałem. Dlaczego? Ano dlatego, moi mili, że wymyślili sobie, że nie wolno nagrywać. No i dobra, ogólnie rzecz ujmując, to mam to gdzieś, no bo mnie znacie. No i sobie myślę, dobra, no to nie, to nie. No ale żeby zrobić to skuteczniej, to wymyślili sobie, że jeżeli ktoś coś nagra, to jest $50 amerykańskich kary. Myślę sobie, dobra, no jeszcze trochę mam tam odłożonych takich na czarną godzinę, tak jak ja to zawsze odkładam, więc myślę, okej, nadal mam to gdzieś.
Na szczęście nie zdążyłem. Znaczy tak, bo wcześniej już widziałem, że jest ostrzeżenie, że nie można nagrywać. Więc żeby nie wiedzieli, że mam telefon, to go schowałem. No i wszedłem. No i się okazuje, że zaraz po wejściu jest koleś, który od razu się ciebie pyta, czy masz telefon. I patrzy się na ciebie takim wzrokiem, jak policja izraelska pytając o paszport. No więc Marcin od razu mówi, no mam, no to poproszę. I zamknęli mu do skrzynki. Właśnie, zacznijmy od tego, gdzie jest Marcin. Zamknęli mu do skrzynki i dali kluczyk, znaczy do szafki dali kluczyk. No i tyle, nie? Patrzą na mnie. A twój phone? Ja mówię, no. We have only this one. And something camera? No, camera is in telephone. Okej. No i wszedłem. I sobie myślę, a zajebiście, oszukałem system, nie? No nie. Dlaczego? No, dlatego, że jak wejdziecie, to mniej więcej co... Kurde, nie wiem, gdzie on polazł, no. Mordę, chyba na dół. Nie, tu jest łazienka. Niemniej, dlatego, że... A, nie, to nie on. Dlatego, że... A, tu też jest łazienka. Kurde. Dobra, no to wracam do punktu, w którym się ostatni raz widzieliśmy. Dlaczego w środku nie nagracie? Dlatego, że w momencie, jak już chciałem wyjąć telefon, to się okazuje, że mniej więcej co 30 metrów są, słuchajcie, rozstawieni goście, którzy na was patrzą i tego pilnują. A dodatkowo są poinstalowane kamery. Więc, o, jest Marcin, więc nie nagracie. To jest ta zła wiadomość. Idziemy?
Ale tu ma wody w łazience.
Co?
Ale tu ma wody w łazience.
A, nie ma wody w łazience, czyli kolejna zła wiadomość. Spadamy?
No, czekamy na kolejkę.
No, ale to tam jest train station. Czy na tą kolejkę myślisz?
No to. Stąd idziemy do tego do wejścia.
A, no dobra. Bo tu jest taka kolejka. Czyli mamy dwie złe wiadomości. Jedna, że nie można nagrywać, <laughs> druga, że nie mają wody w łazience. Natomiast z dobrych wiadomości, słuchajcie, warto to zwiedzić. Naprawdę. Jeżeli ktoś widział kiedyś u nas w Polsce jaskinię Raj czy jaskinię Piekło, to powiem wam tak, no to jest różnica jak między Trabantem a Mercedesem, gdzie to te nasze jaskinie to jest Trabant. Z całym szacunkiem dla Trabanta. Jest to, słuchajcie, ogromne, to po pierwsze. Po drugie, Stalaktyty, które mają po ponad 8 metrów długości. Więc naprawdę robi wrażenie i tak, to z czystym sumieniem polecam. Jest to warte tego, żeby te 11 652, nawet powiem wam, nawet 20 jakby było, to warto jest do zobaczenia. Nawet jakby chcieli 20 tysięcy za to, żeby to zobaczyć, to warto te 40-50 zł zapłacić. Dlatego, że jest niesamowite. Także to z czystym sumieniem wam polecam. A teraz co? Teraz wracamy do Bejrutu. W końcu za dnia, znaczy taka jest nadzieja, bo jest która? 17 za 15. Więc wracamy do Bejrutu. I zobaczymy, co się dalej będzie działo na mieście. Na tej zasadzie. Także Jeita Grotto odhaczona na liście podróży. Na razie, cześć. Słuchajcie, faktycznie odwozi nas ciuchcia. Taka jaka jest u nas na starówce z wagonikami. Normalnie nie jechałem czymś takim, słuchajcie, nie wiem, ze 30 lat. Autentycznie. Także myślę, że jak coś, to jeszcze zawsze dodatkowa atrakcja dla dzieci, którym nie podoba się jaskinia, która może niektórych przerażać i w której jest gorąco i duszno, bo zwracam uwagę na to, że jest gorąco i duszno. Także kończymy na ten moment i do zobaczenia gdzieś kiedyś indziej. Cześć.